A ze mną są znakomici goście. Po mojej prawicy Tarzan
Siemanko, witam was serdecznie.
oraz po mojej lewicy Strollowany. Zestrolowany już się garniesz do odpowiedzi, czekasz.
Nie, ja tak zawsze się ruszam, A D H D mam, więc wiesz jak jest.
E...
Ja to za cały czas w ruchu.
No, ale, ale lubisz się też spóźniać dość często.
Czujny. Nie, no ostatnio nie, wyleczyliście mnie z tego troszkę, nie?
Ostatnio to ja się spóźniłem dwie godziny.
No, wyleczyliście mnie troszkę z tego.
No to widzę, że macie coś wspólnego od razu.
No.
E, słuchaj, Strolek, bo ty tak patrzysz często na takie poboczne rzeczy, jak kursy i tak dalej. I tutaj widziałem, że na Fortunie masz trzy dwadzieścia jeden i tak widziałem nawet komentarze tak kibiców, bo na przykład ja przed tym zestawieniem, jak było w planach, to myślę sobie, no fajne takie równe zestawienie, bo Tarzan jest, wiesz, chłop do bitki idealny, charakter ma do walki, a ty już trenujesz też kupę lat, więc mówię, fajne zestawienie, a jak ludzie zaczęli pisać, no jak strollowany, będzie bił się z Tarzanem,
Okej. No, no. Jak dąb. <laughs> We, według ludzi to nie trenuję, nie przetrenowałem ani miesiąca, bo dla niektórych to jest sport sylwetkowy, tak? Jeżeli wyglądam tak, to dla ludzi ja nie trenuję, nie? Nie istnieją tacy dla ludzi jak fajterzy w U F C, którzy ważą tam dużo i nie wyglądają zbyt zdrowo, a naprawdę napierdalają takich właśnie dużych, jak tutaj mam przeciwnika, tak? Więc dla, dla niektórych ludzi to jest sport sylwetkowy, a co do kursów, no ja tak patrzę pod tym względem, że pamiętam, że jak byłem faworytem z Ratajem na pierwszej walce, gdzie przegrałem, gdzie ludzie go skreślali i chcieli, żebym ja wygrał i nikt go tam za bardzo nie lubił, bo wiadomo, zawsze się tam woził, no to potem dostawałem tam różne wiadomości, nie? Że, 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 że mnie zabiją, że, że przyjadą do mnie i mnie powieszą.
Słuchaj, ja raz miałem sytuację z kursem.
Kurwa, jakieś takie straszne rzeczy.
No, ja miałem raz taką sytuację z kursem, jak wygrałem, poczekaj, przegrałem z, Karwa z Karwatem, przegrałem i byłem gdzieś na jakichś nagrywkach w Katowicach, pamiętam, i była noc, po im, tam byłem z żoną gdzieś tam na kolacji, nie na kolacji, na imprezie i wróciliśmy i ja chciałem McDonalda zjeść i była pierwsza w nocy, nie, w McDonaldzie. I stoję w kolejce i podchodzi do mnie dwóch chłopów i tak, Tarzan? Ja mówię, no. A oni tak, jak mi zaraz sześciu stów nie oddasz, to będziesz najebany, nie? Bo wstawiłem na ciebie <laughs> i przegrałeś.
No właśnie, więc ludzie, wiesz, to jest, nikt nie każe nikomu, to jest hazard.
no i jak to się rozwinęło, <laughs> lepiej powiedz.
Nie, no to już nie dokończę, jak to się rozwinęło, co powiedziałem. <laughs>
Jednego najebał, drugi wpadł pod samochód. To jest znane, znane
No.
To trzeci jeszcze musiał pod
sytuacje. A
No.
samochód.
trzeci jeszcze, no trzeciego nie było, no.
Powiem szczerze, że to chyba jest normalne, bo ja też jak przegrałem ostatnią walkę, to też dostawałem multum wiadomości. Najczęściej to były kupony po dziesięć złotych i dwadzieścia, więc
No. Tak, tak. Czy oddasz? Ja też takie wiadomości dostawałem, czy oddasz mi pięćdziesiąt złotych, czy czterdzieści złotych mi przelejesz, no.
Ludzie mogą mnie...
Czekaj, nie, nie słuchałem cię, powiesz jeszcze raz?
No tak, nie słuchajcie, to trudno.
<laughs>
Jednym słowem, za piętnaście dni naprawdę wszyscy się zdziwicie.
No. Nie, jeżeli mówisz, że nie mam...
Nie będzie to łatwa walka dla Tarzana, tak jak myślicie.
Nie, ale to chyba nikt nie myśli, że będzie łatwo,
Ma,
No,
nie?
mam prośbę,
stary, kursy są jakie są, nie?
A, no, nie...
żebyś nie był tylko
Ludzie piszą, że Tarzan mnie zabije, że to będzie grubo, nie?
No bo to prawda akurat. <laughs>
Czekam, mam taką nadzieję, życzę ci tego.
Pierwszy raz wychodzę do walki, e, bić się. Chcę się bić, chcę, chcę wyjść, chcę dać dobry pojedynek, nie boję się, jestem przygotowany, przepracowałem na wielu płaszczyznach różne rzeczy i nie jest w stanie niczym mnie zaskoczyć.
Nie, Kasjo to zawsze lubi trochę poopowiadać, coś wiesz, dopowiedzieć, tak samo mnie wyrzucił z roboty, jakimś cudem tutaj siedzę, więc wiesz, z Kasjem to tak jest, no.
Nie no, poddymić trochę. Tak?
No ostatnio, wiesz, wywiad widziałem na T V reklamie i mówi, że po przegranej z szalonym reporterem to nie ma, po prostu nie miałem prawa siedzieć obok króla i dlatego nie prowadziłem konferencji, wiesz, i ja tak na początku nie wiedziałem o tym wywiadzie, dostawałem jakieś informacje od ludzi.
Okej.
W moich oczach mi to giga imponuje i mówię sobie, to jest takie wyzwanie dla mnie, jak jebnę takiego faceta, no to to jest kurwa dla mnie, zobacz co się dzieje w mojej głowie.
Powiem ci, kurwa, naprawdę, wtedy jak mnie jebniesz, to zagraj w totka, nie? <laughs>
To będzie niesamowity farciarz. Eee,
Będziecie się śmiać, kurde, naprawdę, będziecie się śmiać za, za szesnaście dni, jest bardzo dobrze.
No będziesz miał ciężką przeprawę, to ci mówię, nie?
I, i ty również.
No ja wiem o tym. Ja, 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 ja chłopie, ja jestem przygotowany.
I może to śmiesznie brzmi, bo patrzeć na mnie na mordę, jakiś baby face, dziecko.
Ale nie, no, chłopie, mi to, mnie to kurwa nie obchodzi, czy ty jesteś gruby, chudy, czy kurwa mały, kurwa krępy. Ja ci najebię tak samo, jakbym najebał kogokolwiek innego, rozumiesz, że mi to nie robi.
Okej.
Mi to nie, ja cię traktuję tak samo, więc nie zasłaniaj się tym, że ja myślę, że ty jesteś otyły, ja cię traktuję.
A nie myślisz?
Nie, ja cię, ja tak nie myślę o ciebie.
Czyli nie myślisz tak? Okej.
Chcesz tak wyglądać?
W Mighty też pewnie robi ktoś taki podobny do mnie, nie?
Mordo, no właśnie nie.
Nie, nie?
<laughs>
Na szczęście w Smoku robią tacy zawodnicy jak Tarzan, jest mi trochę łatwiej.
Yy, wiesz, więc dla mnie chcesz tak wyglądać? Chłopie, to jest twoje życie. Nikt nie będzie cię oceniał. To jest, ty jesteś kurwa reżyserem swojego życia. Chcesz tak wyglądać?
Czy chcę, to dużo powiedziane.
Wiesz, to inaczej, wiesz, wiesz, jesteś tak, nie zasłaniaj się tym, że ktoś może mówić.
Dobrze się czuję z tym, ale jeszcze lepiej się czuję jak chudnę, nie?
To tylko ludzie są, którzy kurwa zawsze będą gadać za nami, że tak gadają. Ty wiesz, jaką masz swoją wartość, trenujesz, ja też trenuję. No i
No pewnie, ja się z tego śmieję, nie? No to ja jestem za długo, żeby się przejmować, nie?
wiesz, o co chodzi. Tam gdzieś tam cię trochę pewnie to boli, wiesz, z jednej strony, nie? Ale to mi się wydaje, że jeżeli ktokolwiek to ocenia, że jesteś gruby, czy mówi do ciebie, że jesteś gruby i mówi ci to, że chce cię zmotywować tym, dla mnie to jest kurwa najgorsza motywacja na świecie, jak ktoś takie coś mówi, że jesteś gruby, nie? Bo to może, wiesz, inaczej ktoś odebrać i to może zaboleć kogoś, nie? Tak naprawdę, nie?
No to prawda.
I osoba, która to mówi, powinna być kurwa priorytetem takim kurwa do naśladowania, kurwa, żeby tobie zaimponować tym, nie? Ja z Matim się znałem, niech tam odpoczywał u góry i nie chcę się na ten temat po prostu wypowiadać. Wypowiedziałem się na ten temat wobec tego, że jakby zapytał mnie, co sądzę o tym, że Jacek, pan Jacek, kurwa, wrócił do Freak Fightu. Moje zdanie jest takie, że powinien, kurwa, nie, nie pokazywać się po śmierci swego syna jedynego, powinien dać sobie spokój z tym sportem i z tym całym tutaj otoczką tego wszystkiego, tak? To jest moje...
no tak, ale wiesz, też jest też tak, że każdy tam po swojemu jakby żałobę przeżywa.
Ale to jest moje zdanie, ja mogę mieć swoje zdanie, wiesz, wiesz o co chodzi, ja mam swoje zdanie i to jest moja opinia. Nikt mi jej nie zabroni, kurwa, wiesz, wypowiedzieć, nie? Moim zdaniem powinien sobie dać spokój, nie? To jest moje zdanie na ten temat. Ty możesz mieć, kurwa, inne, nie?
Nie, no rozumiem.
Może ja jedyny to powiedziałem, ale no takie jest moje zdanie.
Nie, wiadomo, wiadomo.
No jeżeli twoje... Inaczej.
Nie chcę, nie chcę o tym gadać po prostu, nie?
No to jest ciężkie. Ja się nie dziwię, to jest ciężkie.
To jest ciężki temat, bo z Matim się, kurwa, wiesz, ciągnął mnie za język i po prostu, wiesz, wypowiedziałem się, że moim zdaniem, a mogę mieć swoje zdanie, tak jak ty możesz mieć swoje zdanie i ty możesz mieć swoje, tak jak on ma zdanie, że może mnie najebać, no to ma swoje zdanie, tak? No, no to ja mam swoje, że nie powinien się pokazywać, no.
Wiesz, jakby ktoś dla mnie ważny też przeżył taką, nie no ja nie wróciłbym <laughs> raczej też. No ja mam to samo zdanie, ale to jest, zależy od człowieka, nie?
No wiesz, i to krótki,
On, on czuje, że to robi dla niego, no to niech robi, nie?
wiesz, no, wie, inaczej, jeżeli on to robi dla niego, no to szacunek niech to robi dla niego, ale moim zdaniem powinien nie, nie, nie wracać, nie?
Widziałem też, e, wiralem był e, w pewnym momencie twój film z babcią. Babcia będzie na...
Właśnie, tutaj, tutaj ogólnie przez ten film moja mama wylała sporo łez. E, to jest tam film, że mówię, że jak byłem młody, uciekłem do babci i dzięki temu mi życie się ułożyło i wiesz, i znajomi mojej mamy zaczęli do niej wydzwaniać, że ja opowiadam, że uciekłem od mojej mamy, że mi jakieś coś złego zrobiła.
Co to za film, bo ja nie... No.
Tylko ja nie doprecyzowałem, a ludzie bardzo lubią dopowiadać sobie pewne rzeczy, żeby tylko wbić szpilkę, tym, tym bardziej w moją mamę. Fajnie, że zapytałeś, bo moja mama pewnie ogląda e, i pewnie gdzieś to będzie szotowane.
Pozdrawiamy mamę strollowanego.
No, motywujemy kanał trzy i pół miliona e, wyświetleń, nie? I tam, że uciekłem od mojej mamy, tylko nie powiedziałem tam, że uciekłem. Nie, bo mama mi wyrządzała krzywdę, bo moja mama jest kochana, jak mi złamali nos przed walką z bonusem B G C, ona była pierwsza, żeby mnie zawieść, żeby mnie ogarniać, zawsze, zawsze, yy, zawsze mi pomagała w życiu. Tylko przez to, że chciałem iść swoją ścieżką, moja mama nie była za tym, żebym został youtuberem. Nie wierzyła w to raczej, że mogę zostać youtuberem, że mi wy-, wyjdzie.
A ty jesteś youtuberem?
Tak, tak, tak.
No.
I tam w wieku tam, wiesz, dwunastu lat już nagrywałem pierwsze filmy, gdzie przeklinałem, kurwa, ja pierdolę, no to wiesz, jak moja mama na to patrzyła. I po prostu miałem okazję, no i poszedłem mieszkać do babci, no to wiadomo, u babci wszystko, wszystko zawsze tam. Babcia bardziej jakby wierzyła w to, że może mi się udać, że wzięła mi tego laptopa na ratę i, i wspierała mnie w tym, co robię, nie? No bo YouTube kiedyś w oczach naszych rodziców to było nic, no to była mała platforma, nie? To tam był YouTuber największy sto tysięcy subskrypcji, a teraz największy YouTuber ma tam kilkadziesiąt milionów, nie?
Jak sobie dalej radzisz, e, nie pijąc, bo wiadomo, że alkoholikiem jest się całe życie. E, czy masz czasami jakieś teraz momenty zwątpienia, czy to już jest e, wszystko za tobą? E, wiesz, ja byłem uzależniony, może wiadomo, że nie od takiej mocnej od pa- papierosów, ale przez wiele lat też się z tym męczyłem.
Wiesz co, ja, jak to powiedzieć, czujny musi być, musisz być do końca życia, bo alkoholikiem będę do końca życia i są sytuacje, nie powiem, że nie, w których, wiesz, ten drugi ja się odzywa. Na przykład ostatnio miałem chyba, nie, miałem takie krytyczne momenty, bo teraz w październiku będzie już dwa lata, jak jestem w pełnej trzeźwości totalnej i miałem takie trzy sytuacje stresujące, które raz się obudziłem w sklepie i patrzyłem na, kurwa, wiesz, na jakby regał. Drugi raz już prawie miałem telefon i gdzieś dzwoniłem, a trzeci miałem chyba bodajże miesiąc temu taki miałem krytyczny, w którym też się popstrykałem z moją żoną, którą serdecznie pozdrawiam. Bo wiesz, jakby jak psujesz relację z kimś e, przez długi okres, oszukujesz tą osobę, wiesz, zaniedbujesz relacje i wszystko, To ciężko jest, żeby ta osoba tak szybko o tym zapomniała. I te najbliższe osoby, osoby uzależnione, to są naj, naj, najciężej to przechodzą. I wiesz, czasami są sytuacje. I pierwszy raz się otworzyłem przed moją żoną, że słuchaj, Anka, wiesz, ja chcę mi się pić, nie? Pierwszy raz to powiedziałem, nie? Ona dobra i zbagatelizowała to trochę. Później już to sobie wyjaśniliśmy i wyjeżdżałem tam gdzieś i, i wyjechałem pokłócony totalnie z nią. I tak się trząsłem, słuchaj, że dojechałem tam na miejsce, którego rajdowego świra pozdrawiam, bo tam nagrywałem taki rajd. E, I cały dzień się z nią kłóciłem na telefonie i pierwszy raz w życiu miałem tak, że musiałem się zamknąć w pokoju. Wysunąłem kartę do mojego kamerzysty i mówię, nie wypuszczę mnie z tego pokoju, nie? Tak, tak leżałem, nie? I się trząsłem, nie? Siedem, siedem godzin to trwało taka dealerka, i, ale po tym jak wyszedłem, wstałem, miałem taki suchy kac tak zwany, ale byłem tak z siebie dumny, że to była, była chyba najcięższa próba w moim życiu, nie?
Dobra panowie, doczekaliśmy się telefonu, więc kogo mogę powitać w studiu?
Okej.
Siema, siema.
Siema.
Siemano.
Kwiato mówi.
Kajetan?
Mo- możesz powtórzyć?
Kwiato mówi.
Poproszę reżyserkę trochę głośniej, bo, bo nie słychać.
Dobra.
Kajetan mówi, o, mówi, przedstawił się. Siema Kajetan.
Kwiato, kwiato.
Nie, nie Kajetan, Gargamel.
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 No ja mam pytanie do, do strollowanego, nie?
Kajetan.
Tak, no.
No ale obiecaj, że odpowiesz szczerze, nie?
Tak.
Nie będziesz kręcił ani nic.
Jak, jak?
Nie będziesz nic kręcił.
Nie, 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 dawaj.
A odpowiesz szczerze, nie? Dobra, no bo mam takie pytanie.
Dobra.
Bo tak mi się ostatnio coś śniło i się chciałem upewnić, nie?
No, no.
Czy masz tak, nie?
No.
Że jak robisz kupę, nie?
Tak.
I jak ci woda plumknie na tyłek, to nie podcierasz dupy, bo mówisz, że już ci umyło?
Nie, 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 nie robię tak, a...
Bo co? Bo co? Weź powtórz jeszcze raz, bo co?
No, no bo strollowany podobno ma tak, tak mi jego kolega mówił, że e, jak robi kupę i mu woda plumknie, nie? Jak spadnie kupa na wodę, i jak mu plumknie na dupę, to on już się nie wyciera, bo mówi, że już umyło.
No.
A to kolega Rataja może.
Nie. No może kolega Rataja, a nie, ale często jak sram, to gram na laptopie w Metina dwa, najlepszy serwer Sanctum, wbijajcie wszyscy. Eee, no i to jest moja odpowiedź na to, nie?
Aha. A jeszcze, dobra, jeszcze jedno pytanie, nie?
No, dawaj, dawaj.
Do was wszystkich, nie? Eee, właśnie, jakie jest najdziwniejsze miejsce, gdzie sobie waliliście konie? Bo ja, ja mam na przykład taką historię, nie?
Rafa Koralowa. W Egipcie.
Gargamel. Jak Gargamel to w, w wiosce Smurfów. Boże święty, co za telefon.
Nie, głupi telefon, ale no fajnie, no w sumie co, co ludzie mogą nas zapytać, nie?
Nie no, masakra, masakra.
Ale co, że stajemy koło siebie?
Nas trzymać? Będziemy się bić?
Nie.
No, pachniesz.
Tarzana już nie ma teraz żartów. I teraz pozycja bokserska. I wracamy z wielkim W i lupą, ale...
A! Gotowy nawias nogi jest tu, kurwa!
Chuja byli gotowi.
Pan